Z filmu ostatniego doktora Grupa o Global Healing, o tym, jak powinno wyglądać, jak powinna naprawdę wyglądać produkcja suplementacji. Wiemy teraz już na podstawie badań, że w glebie nie ma wystarczającej ilości minerałów, że w roślinach nie ma wystarczającej ilości minerałów, że rośliny są zanieczyszczone, że należy suplementować, ponieważ są niedobory wszechobecne, ale czym? Czy każdy suplement jest równy sobie, prawda? W pierwszej części mówił on dużo i wejdźcie na tą pierwszą część i ja ją podłączę tutaj albo tutaj pod koniec tego wideo, żebyście mogli kliknąć i zobaczyć pierwszą część, jeżeli żeście jej nie oglądali. Mówił dużo na temat, w jaki sposób powinien wyglądać zakład produkcyjny i atmosfera i kultura tego zakładu. Jacy ludzie powinni tam znajdować się. Mówił, że trudno jest się dostać do pracy w Global Healing, dlatego że wymagają od ciebie tego, żebyś był zaangażowany, żebyś był zaangażowany w zdrowie, w prawdziwą odbudowę organizmu. Oni się specjalizują w detoksyfikacji. A więc dzisiaj zobaczymy, chyba skończyliśmy tutaj mniej więcej na tym poziomie, prawda, gdzie on mówił, jak dba o swoich pracowników i tak dalej. I zaczniemy dalej, będą polskie napisy. Ja to wideo, które jest bardzo długie i pra- trwa prawie dwie godziny, rozdzielę na kilka um, części, co najmniej sześć części, prawda? Bo dlatego, że nikt nie ma czasu długo oglądać. To jest doktor Grubb. Doktor Grubb w tym momencie ma około sześćdziesiątki, prawda? Jest chyba trzy lata młodszy ode mnie, pięćdziesiąt dziewięć lat, zdaje się. Dobrze wygląda <laughs> i fajnie mówi. Może się czegoś nauczymy, może coś pozytywnego wyciągniemy z tego, prawda?
Don't really find too much in the in the nutraceutical manufacturing.
Więc skończyliśmy tutaj, jak on spotyka się z drugim lekarzem i tłumaczy mu o zakładzie Global Healing.
So this is the uh, raw materials. So basically all the raw materials from all the farms, everything come into here first. You can feel that it's climate controlled.
Surowce trafiają do nich,
This whole warehouse is usually around sixty-seven to sixty-eight degrees to keep everything fresh.
klimatyzację kontrolują tam sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem stopni Celsjusza, to jest mniej więcej dwadzieścia, dziewiętnaście dwadzieścia, około dwudziestu stopni Celsjusza, sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem Fahrenheita.
What we'll do is we'll walk down here and I'll take you through the process of uh, how we uh, take the materials in and then how it gets stored, and uh, we'll kind of walk through a little bit, and uh, I'll take you through, you know, some of the products, and everything, as you can see on here, is documented when it comes in.
Oprowadzi nas przez proces, jak przyjmują materiały i jak są one przechowywane, więc wy możecie to wszystko w tym momencie zobaczyć, dlatego że wy, mam nadzieję, że suplementujecie produktami Global Healing, które są nies-, kapitalne, dlatego że naprawdę działają, są bioprzyswajalne i terapeutyczne, prawda?
Anything that's on these shelves right here has already come out of So it's already out. So it already went through. Yeah, it's already out of quarantine. Wow. All this stuff right here is ready to be taken down to batch.
Więc kwarantanna jest tutaj, tutaj jest przechowywalnia, jest to osobny budynek, ja tam byłam.
The batch room is over there, so they'll, they'll get the order for Wisdom. They'll come in here, they'll take all the ingredients off the shelf. They'll take it in there.
Składniki są tu przechowywane, składniki można z tych półek wziąć i w różnych proporcjach wszystkie zioła, które chcą produkować,
They'll mix the right ratios of all the herbs that we want in the product. It'll be full, the, the ratios will be fully sent over in drums. They'll We'll mix it all together over there, and then it'll go straight to But before that happens, all of the all of the raw materials and all of the herbs will come in here.
Te współczynniki zostaną y, przesłane do bębnów i tam będą to miksować. Więc zaraz zobaczycie, jak to się odbędzie, prawda? Bo oni mają specjalne miksujące maszyny, które są zamówione na zamówienie.
And this is the quarantine area right here.
To nie jest standard, ok? Dla nich robili specjalne rzeczy, które miksują dokładnie.
This red area that you see
Tutaj jest obszar kwarantanny, czerwona strefa, którą widzicie,
this is when we get all the herbs and all the raw materials in, they stay in here.
zaklejona taśmą. To jest miejsce, gdzie umieszka-, umieszczają wszystkie zioła i surowce.
This is quarantine, which means nothing leaves this area until it passes all of our quality control.
Kwarantanna znaczy, że nic nie opuszcza tego obszaru, dopóki nie przejdzie ich kontroli jakości.
So we'll come in here, we'll take the samples.
Więc jak wy na przykład, przepraszam,
Hair of plants, and I wasn't seeing that, and I wasn't getting
więc jak na przykład wybierzecie jakieś suplementy, to możecie się zapytać tej firmy, czy ta firma ma y, obszar kwarantanny, gdzie jak surowce zostaną y, zakupione, prawda, to czy te surowce nie są w przedziale kwarantanny, dopóki ta firma według ich standardów, okay, przebada te wszystkie surowce na metale ciężkie, na pasożyty, na zanieczyszczenia. Okay? Dlatego, że ja wam mówię, że surowce, z których się robi suplementy w Chinach, nie są badane. Okay? I ostatnio, znaczy to nie było ostatnio, tylko to było kilka lat temu, ale znaleziono różne rzeczy w suplementach pochodzących z Chin, między innymi D N A tygrysa, co było straszne. Jeżeli chodzi o suplementy Detox Polska, które są też polecane i bardzo dużo ludzi w tym momencie kupuje i mówi, że super są, bo są super, dlatego że są też czyste, bez zanieczyszczeń, bez alergenów, bez aromatów, bez konserwantów, bez sztucznych barwników i nie są na taśmie produkcyjnej, nie przechodzą przez radiację, przez promieniowanie. Więc to jest bardzo ważne, żeby wasze suplementy takie były, dlatego że inaczej niestety jest suplement zniszczony i on tak dobrze nie działa. Zobaczmy dalej, co on mówi na temat tej kwarantanny, na temat y, tego obszaru czerwonego, prawda?
bottles here. So you can see the signs, quality hold, quarantine.
On mówi o butelkach Myron. Oczywiście wszystkie suplementy w płynie Global Healing są, prawie wszystkie, ale oni coraz więcej zaczynają i te wysokie, które są długie i krótkie, małe, nowe, prawda? To są butelki, to są szkło, to jest szkło Myron. Szkło Myron jest specjalnym szkłem. Macie opis tego szkła na sklepie detox polska kropka p l, które przechowuje i ochrania składniki w tym suplemencie.
Ochrania je od na przykład światła słonecznego, ok? Przechowuje i właściwie w tym szkle Myron te składniki nie psują się, są kapitalne. Macie opis tego na detox polska kropka p l. To są oznaki wysokiej jakości kwarantanny, więc nie tylko możecie się zapytać, jak przebiega kwarantanna w danym zakładzie produkcyjnym,
Really important to make sure that none of this come in here, they'll take all the ingredients off the shelf. They'll take them in there. They'll mix the right ratios of all the herbs that we want in the maybe even more powerful than certified organic absolutely, right?
ale też ważne jest, jakie są oznaki prawidłowej kwarantanny, prawda?
Which is kind of sad because I would even like to use some of the wildcrafted stuff, but we can't use it because it's not certified organic.
Część rzeczy nie możemy używać, które są na rynku, dlatego że nie mają certyfikatów organicznych, certyfikatów ekologicznych, prawda? Oni nie mogą wtedy tego użyć.
Uh, these are the Myron glass bottles here.
Oni mają bardzo wysokie standardy. Szklane butelki firmy Myron, oznaki wysokiej jakości kwarantanny.
So you can see the signs, quality hold, quarantine. Uh, really important to make sure that none of this stuff comes out of here because not only can it contaminate other stuff if it's contaminated, we don't want it getting mixed in with something that's, uh, that's already been approved.
Ważne jest, żeby mieć pewność, że nic z tego nie wyjdzie, że nic tutaj nie wyjdzie z tej kwarantanny, prawda, aby zanieczyścić inne rzeczy. Więc jeżeli chcemy, nie chcemy, żeby to się mieszało z czymś, co już zostało zatwierdzone.
Yeah, I mean, this Now this right here is for the wisdom right here. This is the star anise. This comes from Mountain Rose Herbs, which is a pretty good supplier.
To jest anyżek gwiaździsty. Produkt pochodzi z Mountain Rose Herbs na przykład, całkiem dobry dostawca.
Uh, this is on quality hold right now. So this actually is going through the process of testing and qualification right now.
W tej chwili jest w trakcie kontroli jakości. On da, podaje tutaj przykład, prawda, danego składnika.
And if this gets approved, which we will, it will, then it'll be approved to
Przechodzi proces testowania i kwalifikacji. Jeżeli zostanie zatwierdzony, a mamy nadzieję, że zostanie, to wtedy można go użyć do produkcji, prawda?
Yes, so you're gonna see a lot of your of the Wisdom products here,
Więc to nie jest tak, że oni kupują olbrzymie beki na przykład z Chin i od razu je mieszają i przesypują do kapsułek.
moving them in and out.
To jest we wszystkich innych suplementach w Stanach Zjednoczonych, ok? Nie ma kwarantanny, nie ma wysokich standardów badania jakości. Więc najpierw musisz mieć zakład odpowiedni, w którym nie ma plastiku, w którym nie ma podłóg, które mają wydzielanie jakiegoś y, toksycznego materiału albo ścian, które mają wydzielanie do powietrza toksycznego materiału, prawda? Musi być ten produkt przebadany, ten obszar przebadany, że nie ma tam pleśni, że jest powietrze, tak jak oni mają e, włożony w całym swoim zakładzie produkcyjnym filtr, filtry powietrza, prawda? Najpierw to, najpierw budynek musi być super ekologiczny, ok? Następnie ludzie, którzy pracują, muszą mieć dobre chęci, muszą z miłością podchodzić do tych suplementów, prawda? Jak je trzymają, to muszą czuć, że ten suplement naprawdę oddaje jakąś wibrację pozytywną, bo tak jest, prawda? Dlatego, że jak ty trzymasz wodę i będziesz na nią krzyczał, badania zostały zrobione, że jeżeli będziesz krzyczał na kwiat, to ten kwiat umrze.
Jeżeli będziesz złość projektował na daną roślinę, to ta roślina umrze. Jeżeli będziesz złość projektował na wodę, to ta woda nie będzie dobra strukturalna. Okay? Jeżeli będziesz grał super tony solfeggio, muzyki, która wspiera pozytywizm, wtedy ta woda będzie nabierała nawet innej struktury, ok? Więc to jest wszystko, oni chcą to stworzyć, więc najpierw budynek, to była część pierwsza, prawda, i ludzie, i jaka jest atmosfera, i co dla ludzi robisz, i jak, jak oni podchodzą do produkcji tego, ok? Z miłością, prawda? Druga rzecz to jest kwarantanna produktów, y, poszczególnych produktów, które zostaną zakupione do wyprodukowania, prawda? To musi być wysokiego standardu, prawda?
And another thing that we want to do is keep everything fresh.
Jeszcze jedno, co chcemy zrobić, to zadbać o to, aby wszystko było świeże.
You know, we, we don't want things sitting around for a long period of time.
Nie chcemy, żeby coś leżało bezczynnie przez długi czas.
Into the product as fast as we possibly can.
Kontrola klimatu. Chcemy wprowadzić tę zmianę produktu tak szybko, jak możliwe, prawda?
Right. From the farm into production, which is a huge thing because a lot of companies will, they'll sit on their herbs for a year, year and a half, two years.
Aha, chcą wprowadzić do produktu jak szybko mogą. Wiele firm przechowuje swoje zioła przez rok, półtora, nawet dwa lata.
They order a bunch. We want a fast turnaround time.
Zamówią całą masę, i, a my chcemy szybkiej realizacji.
Right. Now, you can get different harvests. That's why the monoculture farming, we try not to source everything from one farm because if we need a thousand
Chcemy to zrobić prawidłowo, prawda? Dlatego w przypadku rolnictwa monokulturowego, i zobaczcie pierwszą część moją, i on mówi, jak on uczył się i jakie on ma dyplomy i dlaczego on zna rolnictwo, między innymi monokulturowe, okay? Od jednej farmy, farmy. Gdybyśmy potrzebowali tysiąca na przykład kilogramów żywicy kadzidłowej, to jedna firma musiała, to nie byłoby wystarczająco, ok?
kilos of, of, of frankincense resin, that one farm might not have enough. So we always have to have backups for that. So we'll have one, you know, that we qualify. So this one here and this one here. And actually, many,
Musiałbyś kupować w wielu innych zakładach, dlatego ich produkcja opiera się na małych partiach, okay? Mała partia na przykład produktu w płynie jest robiona w szklanym naczyniu, okay? I jest to sto litrów. To jest wszystko, to jest jedna partia. Okay? Dlatego często numeru partii po prostu nie podaje się, bo się ciągle ten numer partii zmienia, ale możecie zawsze zapytać, jaki to jest numer partii. Yy, sklepy mają wszystkie informacje na ten temat, prawda? Data ważności i numer partii jest ważny, ale głównie na suplementach, które kupujecie na przykład w aptece, na przykład idźcie i kupcie jakiejś inny firmy, Solgar czy tam jakieś inne, nie chcę wymieniać, ale wszystko jedno, ok? Taniocha, taniej firmy, która w ogóle nie stara się tego zrobić prawidłowo, to będziecie mieć numer wydrukowany, ok? Bardzo długo ten sam numer partii. Przez rok, przez dwa lata będziecie mieć ten sam numer partii. Co to znaczy? Że to było zrobione w olbrzymim nakładzie.
On tu tłumaczy, że zrobić z roślin w olbrzymim nakładzie nie możesz od jednego producenta roślin, dlatego że on nie ma takiego pola, żeby tyle milionów kilo albo ton wyprodukować. Okay? To są prywatni farmerzy, farmy monokulturowe, z którym oni współpracują, Global Healing, więc tylko możesz robić małe partie. Na tym to polega. Wtedy ten produkt jest zdrowy, jest dobry dla ciebie. Okay? Musicie zauważyć, te rzeczy musicie wiedzieć, prawda?
the formula, because you have, uh, twenty-five percent of the frankincense coming from this energy, twenty-five percent coming from this farm energy, and it might affect the structure and the function.
Szczerze mówiąc, pomaga to formule, ponieważ dwadzieścia pięć procent kadzidła pochodzi z tej farmy, dwadzieścia pięć procent energii pochodzi ten, z tej farmy.
So you're actually getting a blend of three different types of frankincense, and that, in my mind, can actually enhance the formula tremendously.
Może mieć wpływ na strukturę i funkcję, prawda? Więc mieszanka trzech różnych kadzideł
And it's more, it's, it's better for the environment.
może udoskonalić formułę. Co najważniejsze jest, to jest lepsze dla środowiska, ponieważ pochodzi z mniejszych gospodarstw i nie jest to monokultura, prawda?
It's coming from smaller farms, and it's not monoculture farming where you're just, you know, all they're growing is frankincense, and they don't have the companion plants around and all that stuff.
To jest bardzo ważne. Nie ma wokół in-, niego innych roślin towarzyszących tego typu, yy, yy, różnym rzeczom, prawda?
It ends up being better for smaller farms. And then you're supporting these smaller farms and biodiversity, and you're helping those smaller communities.
Które, które by zanieczyściły to. Wspierasz mniejsze gospodarstwa, bioróżnorodność, mniejsze społeczności.
Uh, these co-ops, community co-ops, where they have ten farms and they're su- literally supporting, you know, ten families' lives.
A więc dziesięć gospodarstw, jeżeli, jeżeli z nimi współpracujesz, to współpracujesz z dziesięcioma rodzinami
So ultimately, that's got to be our, our best choice.
So for me, so like I mentioned process, when you think about it, so once it comes in, it's quarantined, so it's sampled and it goes to the, to the lab, right?
i zapewniasz im egzystencję, prawda? Kiedy już coś jest poddane kwarantannie, próbki trafiają do laboratorium,
We saw George, right? To do his and
And it goes to third party
prawda?
then
labs as well.
I wykonujesz pracę laboratoryjną.
third party, and then wow, so it's, it's quite a bit, as you say.
Sometimes it can take a month and a half to get something out of quarantine because the labs are backed up or something might, you know, the lab, we might have to repeat the test because something goes wrong with the user error or something like that.
Całkiem sporo. Czasami może minąć półtora miesiąca, zanim uda się coś wydostać z kwarantanny, ponieważ laboratoria mają opóźnienia lub może zdarzyć się, że laboratorium będziemy musieli powtórzyć, bo jak coś nie tak pójdzie, to musimy powtórzyć badanie, prawda?
Um, so that's all part of that. Why it takes so long to get the product in and all that. A lot of times what we're waiting on is lab results and, and other things. Yeah.
Często długo czekamy na wyniki badań laboratoryjnych.
Some things we have to keep in the freezer even.
Oni powinni mieć swoje laboratorium, wtedy było lepiej, ale to już jest za dużo tego wszystkiego, żeby jeszcze yy, tak.
This is kava root. Uh, this is the pulp of kava root, so it's a concentrated kava root, and, uh, sometimes it works better.
Tu jest korzeń kawa na przykład. Miąższ skoncentrowany korzenia kawa
Some, some things are more sensitive, and it's better if it lasts longer and conserve more of the ingredients if you have them in the freezer.
yy, w zamrażarce, bardziej delikatne, więc wiesz, żeby wytrzymało dłużej, można yy, o wiele więcej składników mieć w zamrażarce, prawda?
So some things we'll keep in the freezer, some things we'll keep outside. So for example, like even when we source materials, for example, Tulsi Wisdom, we're gonna go search the globe and all of our analysis, the top five
Część rzeczy trzymamy w zamrożeniu, część nie. Gdy pozyskujemy materiały, na przykład Tulsi, święta bazylia, przeszukamy cały glob i na podstawie wszystkich naszych analiz ustalimy pięć najlepszych źródeł Tulsi. Ja mam film o tym, jak doktor Grub jedzie na wyspę Morena na środku Pacyfiku, żeby zbierać zioła dla swojej firmy i współpracować. Tam nie są zanieczyszczone. Na wyspie, która jest na środku Pacyfiku, Morea zdaje się, się nazywa. Okay? Zobaczcie to, ten mój film. Tam nie są zioła zanieczyszczone, bo to jest malutka wysepka na środku Pacyfiku, oceanu, ok?
Takie rzeczy wynajdują. Stamtąd biorą zioła, więc w jaki sposób to może być tańsze? To nie może być tańsze, ok? Dlatego, że to jest naprawdę najlepszy produkt na świecie. Oni ustalają pięć najlepszych źródeł dla Tulsi.
That's a farm with a broker. We're gonna have, you know, a whole list of the, the requirements that we need for those five.
Sprawdzają gospodarstwa na całym globie, ok? Całą listę wymagań, którą muszą spełnić dla tych pięciu.
Then we're gonna bring all those five in, in-house.
Następnie włączamy pięć do naszej firmy.
And then we're gonna do all of our own testing on those five.
Przeprowadzamy własne testy na tych pięciu rzeczach.
Color analysis, how green it is still.
Przeprowadzimy analizę kolorów.
Is it dark brown?
Jak bardzo jest zielona czy ciemnobrązowa ta Tulsi.
Is that because they burned it in the drying process? Or is it bright green?
Może ciemnobrązowa, może ją spalili w procesie suszenia na przykład.
Have a lot of their fibers to it. We're gonna do taste testing on all five of them. We're gonna see what it's in our mouth and see the different flavor profiles that we get.
Albo jest w nim mnóstwo żywotności. Test smakowy przeprowadzamy w ustach.
We're gonna do organoleptic, uh, uh, testing, which is taste and smell.
Zobaczymy, jak różne smaki, jakie są różne smaki. Przeprowadzamy testy organiczne, testy zapachu.
So we're going to smell each one of those, uh, plants.
Powąchamy każdą z tych roślin.
Then we're gonna test the vibration and the energy of each one.
Następnie przetestujemy wibrację i energię każdej z nich.
Then we're going to test for any pesticide
Jak oni to testują? Oni to testują poprzez fotografię Kirliana. Oni fotografują fotografią Kirliana wszystkie suplementy. Mam na ten temat film. Global Healing, fotografia Kirliana. Zobaczcie sobie, ok? Testują na żywotność, na emanację energii. Następnie przeprowadzają testy na obecność pozostałości pestycydów, insektycydów.
insecticide residue. We're gonna test to see if there's any contamination with any maltodextrin or silicon dioxide or any other grasses.
Testy, żeby sprawdzić, czy występują zanieczyszczenia maltodekstryną, dwutlenkiem krzemu lub innymi trawami.
Sometimes they'll throw in just a bunch of grass with it if they if it's not harvested the right way.
Często jeśli trawa nie została zebrana prawidłowo, dorzucają do niej po prostu kępkę trawy.
We're gonna test for any type of contamination that they think there's on those plants.
Zbadamy, czy w danym produkcie, w danych zakładach nie ma zanieczyszczeń.
So now we can make our way in here. We'll get gowned up and then we'll go into the facility itself.
Więc teraz możemy już tu wejść.
We wanna keep everything as sterile as possible, you know, contamination, which is really important
Założymy fartuchy i wejdziemy do środka. Chcemy zachować jak największą sterylność. Jak ty pojedziesz do Global Healing, jak ty pojedziesz do Arizony i zadzwonisz do zakładu Global Healing, to tobie, prywatnemu człowiekowi jednemu, zrobią taki V I P tour. To nic nie kosztuje, darmowo, ok? Wejdźcie tam i też da wam, nie wiem, czy doktor Grub będzie akurat, ale ktoś zrobi, umówi się z wami na daną godzinę i zrobi wam tour, da wam na nogi takie specjalne nakładki, fartuch, yy, okulary, tak jak ja byłam, ok? I będziecie sprawdzać, i będziecie chodzić, i będziecie wi- widzieć to, co my teraz widzimy.
for us to always have no contamination anywhere.
Więc oni się ubierają.
Yeah.
Which is also a reason we use the, uh, Rheem air purification systems here in this facility developed by R G F.
Naprawdę ważne, żeby nie dochodziło do żadnych zanieczyszczeń. Dlatego właśnie w tym zakładzie stosujemy systemy oczyszczania powietrza R E M opracowane przez R G F.
We worked with them and they, they, we were able to install all those systems. So the air quality here is probably one of the best air quality in the country.
Współpracowa-, y, z nimi współpracują, żeby zainstalować wszystkie te systemy. Jakość powietrza tutaj jest prawdopodobnie jedną z najlepszych w kraju, czyli prawie na świecie, niesamowite.
You know, so we wanna keep everything as pure as possible, you know, especially like during the pandemic and all that stuff, just in case, even if someone would come in here that they're sick, as soon as they breathe out, it, it neutralizes it.
Chcemy, żeby wszystko było tak czyste, jak tylko możliwe, zwłaszcza w czasie pandemii i tego wszystkiego na wypadek, gdyby nawet ktoś przyszedł tutaj i był chory, gdy tylko wydycha, wszystko się neutralizuje.
I mean, we take this really seriously because, I mean, this is a this is a biblical-based formula that you and I, you know, worked on.
Chodzi mi o to, że traktujemy to naprawdę poważnie, ponieważ y, jest to oparte na biblijnej formule, którą opracowaliśmy we dwójkę.
And, and initially when you came up with the idea of doing this, uh, and your standards that you wanted, we wanted to be able to take into account that this is a spiritual product.
Początkowo, kiedy wpadłeś na pomysł, żeby to zrobić i przyjąłeś swoje standardy, chcieliśmy wziąć pod uwagę Że to jest produkt duchowy, spirytualny.
This is something that is not, let's just throw a bunch of stuff in there.
To jest coś, czego po prostu nie da się tam wrzucić wszystkiego razem do kupy, tak jakby każdy krok musi być wykonany zgodnie z Biblią.
This is like every step has to be done in a biblical way. Yeah. You know, so it's, that's the behind the scene things of the, of the power behind this and the fact it works so efficiently.
To, co się dzieje za kulisami, to siła stojąca z mądrością i działa tak skutecznie dlatego, prawda?
Let's, uh, let's go out. I'm gonna take you through the whole process of like where the herbs come in, how we treat them, how we blend them, all that stuff.
Więc teraz idziemy, przeprowadzę się przez cały proces, skąd pochodzą zioła, jak je przetwarzamy, jak mieszamy i tak dalej.
This is the epoxy flooring I was telling you about.
To jest podłoga epoksydowa, o której Ci mówiłem.
That is the all-natural V O C free, V O C, volatile organic compounds.
To są całkowicie naturalne, lotne związki organiczne, wolne od złych związków organicznych L Z O.
You go in a lot of manufacturing facilities and they have so many chemicals leaching into the air.
W wielu zakładach produkcyjnych można znaleźć mnóstwo substancji chemicznych przedostających się do powietrza.
So V O Cs, like, can you, can you explain what they are? Yeah, volatile organic compounds are basically chemicals that off gas.
Możesz to wyjaśnić V O C C, prawda?
Yeah. So they'll off gas harmful fumes.
Zasadniczo hum-, y, substancje chemiczne, które wydzielają gazy, w ten sposób wydzielają szkodliwe opary bezpośrednio w miejscu produkcji.
And so right in where in manufacturing. Right in manufacturing. Paints can do it. Different types of synthetic compounds can do
W fazie, więc tak, jeżeli wy macie jakieś suplementy, zadzwońcie do nich, się spytajcie, jakie wy macie podłogi, czy to wydziera opary V O C, które przedostają się do moich suplementów, ja to zjadam, czy nie? Okay? To jest bardzo ważne. Jakie macie ściany?
it. Chemicals, we don't have any chemicals in our facility at all.
Nie ma żadnych chemikaliów w naszych, w naszym, y, zakładzie produkcyjnym, żadnych toksycznych środków chemicznych do czyszczenia, ani do czyszczenia sprzętu.
So a lot of facilities we use caustic chemicals for cleaning all their equipment, stuff like that. And you end up with just all these fumes floating around in here. And that's another reason why we have such an advanced air purification system too.
Żadnych opary, żadne opary się nie unoszą, ok? To jest zaawansowany system oczyszczania z powietrza.
By the way, all the lighting that you see in here too is all full spectrum lighting. We don't want any blue light.
Oświetlenie, które widzicie, jest oświetleniem pełnospektralnym.
We don't want any type of, uh, toxic lighting that can, you know, that affects your mood and the employees' mood and can cause headaches and, uh, can actually potentially cause changes to the raw materials and the herbs, right?
Nie chcemy niebieskich świateł, nie chcemy żadnego toksycznego oświetlenia, które może wpływać na nastrój pracowników, powodować bóle głowy u nich, potencjalnie powodować zmiany nastroju i zmiany w surowcach, w surowcach ziołowych, prawda?
We wanna make sure that we mimic everything as in nature, sunlight.
Więc chcę mieć pewność, że wszystko będzie odzwierciedlać naturę, tak jak to by robiło światło słoneczne, więc oni mają też specjalne oświetlenie.
What we'll do is we'll take all of the raw materials.
Więc ty jak bierzesz jakieś inne produkty, które są tańsze, które notabene nic ci nie pomogą, ok? Zapytaj się w tych zakładach produkcyjnych, jakiego światła używacie w swoich halach produkcyjnych, okay? Jakie podłogi macie? Jaki system filtrowania powietrza macie i oczyszczania? Jakie ściany macie? Czy macie rurki plastikowe? Czy używacie alkoholu do produkcji, do ekstrakcji? Musisz te pytania zadać, bo inaczej ty wydajesz nawet trzydzieści, pięćdziesiąt złotych czy sześćdziesiąt złotych, to jest wyrzucony pieniądz kompletnie, ok? To ci nic nie da, prawda? A jeszcze może cię zatoksykować.
This is at our other facility down the road because we have to keep all the raw materials
Musimy utrzymywać wszystkie surowce w kontrolowanych warunkach klimatycznych.
We don't want, like some manufacturing facilities, which they'll take in all the raw materials.
Nie chcemy zakładów produkcyjnych, które przyjmą wszystkie surowce i trzymają w tym samym zakładzie, ok?
The raw materials will be all the herbs. They come into what's called Quarantine. We don't let anything come out of quarantine until we double, triple check everything.
Trafiają na kwarantannę u nas. Nie wypuścimy niczego poza kwarantannę, dopóki nie sprawdzimy wszystkiego dwa razy.
So we'll get the certificate of analysis, we'll get the spec sheet from the supplier, we'll get the metals testing, we'll get the microbes testing.
Więc otrzymujemy certyfikat analizy, prosimy dostawcę o udostępnienie nam specyfikacji, przeprowadzamy badania metali, przeprowadzamy testy mikro, prawda, na jakieś pasożyty albo wirusy.
Now, this is a big part of why we're different than everybody else.
To właśnie jest główny powód, dla którego różnimy się od wszystkich pozostałych przedstawicieli naszej branży.
In our industry, if you're a contract manufacturer, you're going to just take that those documents and then you're gonna put that product into production.
Jeżeli jesteś producentem kontraktowym, to po prostu zbierasz te dokumenty i wdrażasz produkt do produkcji.
You're not gonna double check the documents.
Nie będziesz przecież sprawdzał dokumentów dwa razy, prawda?
Right. Why would you do that if you're, you know, private equity owned or something like that?
Dlaczego miałbyś to robić, jeżeli jesteś, wiesz, firmą kapitału prywatnego lub czymś w tym stylu?
That's just money out of your own pocket. You really don't have any liability at that point in time.
To są po prostu pieniądze, które płacisz z własnej kieszeni.
You can just say, if something happens, you can say, hey, I have the documents from the supplier.
Tak naprawdę w tym momencie nie ponosisz żadnej odpowiedzialności. Jeżeli coś się stanie, możesz po prostu powiedzieć: hej, mam dokumenty od dostawcy,
Uh, I'm trusting them. In the last twenty years, we've been double checking.
po prostu im ufam. Przez ostatnie dwadzieścia lat robili, robiliśmy podwójne kontrole.
We do our own C F A. We do our own metals testing.
Sami przeprowadzaliśmy analizę C F A, przeprowadzaliśmy własne testy metali, przeprowadzaliśmy własne mikrotesty, stosujemy własną mikroskopię fluorescencyjną w celu sprawdzania w produkcie, czy nie ma zanieczyszczeń.
We do our own micro tests. We do our own fluorescence microscopy to check for any contaminants or fillers or excipients in there. Right. We noticed a lot of contamination prices ramping up in the last five years.
Zauważyliśmy wzrost skażenia, jeżeli był, nasilił się w ostatnich w ostatnich pięciu latach.
So we spend probably close to two or three million dollars a year just on verifying the testing of the ingredients.
Około dwóch do trzech milionów dolarów rocznie wydajemy na weryfikację testowania składników.
And this
Powiedz mi, jak ten produkt ma być tańszy od jakiegoś produktu Solgar, czy tam Now, czy jakiejś notabene. Te, które są sprowadzane w aptekach z Ameryki, są najtańszymi firmami tu w Stanach. Ja jestem w tej chwili na Florydzie, możecie sobie zobaczyć. Jest live, palmy i pada deszcz, ok? Więc ja, ja wiem, jakie tutaj są. Widzę, ok? Idziesz do Whole Foods i widzisz wszystkie, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt różnych witamin B dwanaście, ok? Widzisz, jakie są ceny. Te, te linie, które są sprowadzane do Polski, są najtańszymi syfami. Nie kupujcie tego w aptece, ok? Błagam. To wam nic nie da.